Raise my flag, down my clothes. It's a revolution, I suppose.
You will give people hope.
Return to your homes. We're not going anywhere.
You will give people faith.
We're painted red to fit right in. Whoa.
They will fight.
Cześć, zapraszam was do kolejnego odcinka Zagrajmy w Assassin's Creed trzy, z tej strony Duszek. No i tym razem czeka nas drugie podejście do tej całej spinaczki po maszcie. Mam nadzieję, że w końcu się uda. E, między odcinkami próbowałem tego drugi raz robić, więc <laughs> jest taka znowu improwizacja. Aczkolwiek mam nadzieję, że wszystko wyjdzie świetnie i no i nie będzie żadnych scumbagowych akcji. Chociaż tutaj będę się zaraz fajczył. Connor, na górę, na górę, na górę. No, gór... Aaaa! Rozumiem to, że tam jest ogień, no ale... No dobra, mniejsza o to. Teraz nie wejdziemy. Oj, oj, szybciej, szybciej. Dobra, jednak coś tam się chyba udało. Nie, jednak się nie uda wejść. Scumbag. A nie, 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 nie. W ten sposób. Tutaj. O, i teraz się uda. No, w końcu. E, może, dobra, dawaj tędy wejdziemy. Czemu by nie? Tędy. Chłe, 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 chłe. Na górę, na górę, na górę. Okej, jeszcze wyżej. Teraz tędy. I teraz tak. E, tędy chyba trzeba wejść. Przynajmniej tak mi się wydaje. Raczej. Oj, oj, jednak się udało. Jest, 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 jest. Prawie, prawie. To teraz w, tą, w ten sposób. Teraz na górę. Mm, teraz tędy. Jest! Udało się. Interakcja. Okej, flaga Ameryki powieszona. Uiii! W sumie ciekawi mnie, czemu on nie mógłby zginąć, bo on skakał z to sporej wysokości. Przecież jak wiemy, skakanie z takiej wysokości to jest równorzędnie skakaniu z... Mm, na beton. Z betonu na beton. Więc... Aha, czyli przyniosą nas tutaj od razu na to. Dobra, spoko. Dosiądź konia. Jedź za patriotą, to jest patriota. Ohoho, patriota. Aha, ja już wiem, o co chodzi, to jest cała rewolucja tam w ogóle. Dobra, my się wpakowaliśmy w środek rewolucji. Kapuję. W końcu mniej więcej wiem, o co chodzi. Ho, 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 revolutions. Świetnie, dosłownie genialnie.
Eee, temu nogę urwało, temu też coś się urwało. Nogę, kolejna noga. <laughs> Tacy bliźniacy. Mniejsza o to. Popierdolamy. Tamtąd schodziliśmy ostatnio. W sumie jak oni tu już usunęli tą całą gruz? Przecież tam był gruz. To co, nas nie było, jak pływaliśmy przez miesiąc? Nie no, przez parę dni? Godzin? Nie wątpię w to. Pewnie jakieś scumbagowe akcje. A, usuniemy skrypt, tam tu jest skrypt, że tutaj jest zawalone, on wyjdzie, to już nie będzie.
And you tremble. They've better numbers, you say. Better weapons, better training. But I do not fear. And neither should you. For what they have in material, they lack in conviction and care. But not us. We have discipline. We have order. And most importantly, we have passion. We believe. So maintain vigilance. Serve your ammo. Ensure a proper line of sight. And above all else, men, do not fire until you see the whites of their eyes. Well, I'll be damned. You did it.
That was quite a speech.
Lies, all of it, I'm afraid. Still, such words have carried us thus far.
And what of Pitcairn?
He's left Boston, as I said he would, and set up camp on Molten Hill. There's no good way to get at him. Not with that maelstrom brewing down below. I suppose you could circle around a bit, or wait for us to thin their ranks.
There is no time. I will have to chance a direct approach.
That's twice today you proposed the impossible.
I see no other choice.
That's 'cause you're mad as a March hare, son.
I expect an apology on my return.
Okej, czyli taka akcja incognito. Przejść przez pole bitwy, odnosząc żadnych obrażeń. Okej, czyli to są jakieś... Yy... Używa osłony amunicja z przepraszam, przemieszczaj się między osłonami w każdej salwie. No teraz? Nie wiem. Nie orientuję się. To oni strzelają. Dobra, teraz strzelili, no to let's go, let's go, let's go, let's go. O kurde, no aj! Trafili mnie. Fuck, nie udało się. Oj, nie, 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 nie.
Eee. What the fuck? Co ja zrobiłem? Da się to powtórzyć? Czekajcie, bo to... Czy ostatni punkt kontrolny, tak, ostatni punkt kontrolny. Nie ma sensu, mam przemieszczać się po każdej salwie, dobra. A skąd wiecie, kiedy jest salwa? Eee, dobra, tutaj się schowajmy. Przemieszczaj się między sobą po każdej salwie. A skąd ma się wiedzieć, kiedy będzie następna salwa? Dobra, teraz. Schowajmy się. Strzelaj, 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 strzelaj. Come on, come on, come on, ja mam czasu, nie mam. Let's go, let's go. Okej. Lecimy, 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 lecimy. O, fuck! Jakim cudem? Jakim cudem oni mi trafili? To jest scumbagowe. Przecież była salwa. What scumbagi. O, fuck, jakim cudem? Oho. To już jest scumbagowe stuprocentowe. Dobra, biegniemy tędy. Wiem, że mam bardzo mało życia, ale aczkolwiek wydaje mi się, że uda się nam dotrzeć do tego miejsca. Nie, nie uda się, bo strzelają! Eee. Kolejna misja, której nienawidzę. Biegniemy. Chociaż tam jest wygodniej. Tutaj chyba pobiegniemy. Biegniemy bokiem, bo to sensu nie ma biegnąć główną stroną. Używaj osłon. No. Scumbag. Scumbag, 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 scumbag. Fuck! Jakim cudem? No jakim cudem? Nie no, od początku znowu, ja pierdzielę, ja nie wiem, jak ja skąd wiedzieć, kiedy ja mam biec, nie piszę żadnej informacji, biegnij teraz, biegnij teraz, nie sły... Wiem, co to jest salwa, to jest salwa, to jest strzał, ale po, na, po moim, czy po ich strzale? Aha, między osłonami, okej, czyli jak oni będą strzelać, wtedy wtedy my strzelamy. No. Eee, replay, replay, już wiem, o co chodzi. Teraz się uda stuprocentowo. Ostatnie podejście. <laughs> Ja piąte już. What the fuck. Dobra, tutaj. Let's go, Connor, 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 Connor. Tylko obrażeń nie możemy odnieść. Czekajmy, aż oni zaczną nawalać w tych gości. Teraz. Teraz tu. Okej, czekamy, aż następna będzie osłona. Raz, dwa i...
Dobra, teraz biegniemy, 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 biegniemy. Dobra, ładna osłona. O to chodzi. Czekamy, aż znowu uderzą. Tylko nie padajcie tak szybko, tępe pały. Let's go, strzelaj, strzelaj. Okej. Osłona, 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 dobra. Ej no! Nawalacie. Dobra. Wpadam, wpadam, wpadam w pole bitwy, wpadam. Aj! Aj, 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 aj! Aj, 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 aj. Tylko strzelcie. Tam, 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 czekam, czekamy, czekam, czekam, tak, mam poczekać chwilę. Dobra. Biegniemy. Biegniemy, uda się, uda się! Udało się, jest jednak. <laughs> Ale mam bardzo mało życia. Co nie wróży najlepiej. Ona się nam nie regeneruje, chociaż teraz... Nie, dobra, regeneruje się, ale teraz będą nas nawalać debile. O fuck! O kurde! O fuck, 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 do góry, do góry, do góry. O fuck, fuck, oh my god. What the fuck? Nie, kurde, nie chcę umierać. Ah! The fuck? What the fuck is going on? What fuck? What the my... Oh my god. What the fuck? No, Connor, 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 Connor. Kurde. Kurwa, uciekamy stąd. Biegniemy, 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 biegniemy. Zostawcie mnie w spokoju, zostawcie mnie w spokoju, błagam. Dobra, dawajcie teraz. Przejdźmy sobie w czasie tego wspomnienia, okej. Okay. Ile ludu, o fuck. Dobra, kto teraz pierwszy taki? Bang, bang, bang! Nice. Nie macie koleśko. Uhuhuhuhuhu. Co robi ten koleś? Już przyszedł tutaj? Nie, to jeszcze nie ten koleś. Bang! Nie macie. What the? Dobra, teraz ten koleś. Uuu, uuu, bang! O, nice. Teraz to, ty. O, ale ładnie podskoczyłem. Zabij oficera, teraz co? Ten koleś. Bang, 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 bang! Trzeba było nie zadzierać asasynem. Jeszcze ty. <laughs> O, ten stoi, nic sobie z tego nie robi. A. Mniejsza o niego. Udało się jakoś w ogóle to wszystko załatwić jednak. Po drzewkach, po drzewkach.
Po drzewkach. Okej, chyba to jest ta droga, którą powinniśmy pójść. Bo da się wejść na górę. Czyli jest dobrze. A jednak. O kur, świetnie, o to chodziło. Tylko... Wygląda to, że czeka nas prawdziwa wojna. To smutne, gdyż będzie to wojna, której nie chcieliśmy, bo... I cóż. Mam go zabić. Dobra, let's go, let's go, let's go. Bang, bang, bang. Łohoho. Oj. Bang, lecisz tam. Tego kolesia trzeba zabić. Oj, czemu nie strzelasz do niego? What the fuck? What the fuck doing on? Co to jakieś, kurwa, jakieś, kurwa, kręty robię? Nie no, masakra, wyjdźmy stąd, z tego pola rażenia. To pierwszy. Bang. Goodbye. Przyznam, że nie wyszło mi ten szybki atak. Chciałem go na początku tak szybko załatwić, ale odsunął się. Yy, dobra, nie dam samobójstwa z powietrza wykonać. Rady. Pierdzielę to! Kurde! Za dużo ludu, za dużo. Bang, nie ma kolesia. Kolejny noob. O fuck! Dobrze, że nie trafił. <laughs> What the fuck? Dobra. Bang, bang, bang. Do widzenia. Teraz ten koleś. Leć tam. Uhu, nice, o to chodziło. O, o fuck! Kolejny. Dobra, nie ma go. Został tylko ten koleś. Uuu, fuck. Leć tam sobie. Nie strzelę, bo nie mam yy, jak. Dobra, podbiegnijmy w ten sposób i może... No ja jednak się nie uda. Fuck, jak ja mam w ogóle podejść? Przełamanie obrony. Nie, też nie da rady. Ty leć tam. On się nie da ten zabić. Uhuhu. To co scumbag. Nie da rady, no. Co jest? Nie da rady tego kolesia zabić. A, bullshit. Co to jest? Oj, oj, oj. O, ma kupę H P, ja mu dość tam już zabrałem. Tylko przydałoby się tamtego drugiego kolesia zabić. O kurde, ale mi życie spadło. Masakrycznie. Kurde, już nie, padniemy. Chyba nie. Nie, bo to wtedy będzie punkt inny. Spróbujmy to ugrać.
Oj, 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 chyba się nie uda. O, fuck. O, jednak się nie udało. No kurde, znowu desynchronizacja. Nienawidzę desynchronizacji. Robię wszystko dobrze niby. Nie, no dobrze robisz, nie, potem jest źle. Dobra, słuchajcie, trzeba ten... Wykonaj na Pint Karolinie zabójstwo z powietrza, nie dają ci się wykryć. Okej, tylko jakim cudem wykonać zabójstwo z powietrza? Musimy to wszystko... Yy... O, fuck. Od początku. Od początku. Jakim cudem ja mam wykonać to zabójstwo z powietrza, skoro nie mam w ogóle miejsca, <laughs> nie widzę miejsca, z którym mam to wykonać. Schowamy się w krzaczki. Przeanalizujmy całą sytuację. Więc jest tak. Mm, on stoi sobie na tym koniku. Uwaga, teraz strzeżony, tak. A ja mam go ukatrupić, tylko jakim cudem? Tu jest jakieś drzewo, tam jest jakieś drzewo. Mm. Ale wątpię, żeby mi udało się na nie wejść. Nikt mnie nie... Jakim cudem mnie zobaczył? Ja pierdzielę, on mnie zobaczył. Jakim cudem? Jakim cudem? Nie chcę na nowo tego całego akcji yy, rozwalić wszystkich i zabić ostatniego. Nie chcę tego wykonywać, bo widzieliśmy, wiecie, widzieliście, co się skończyło z takiej akcji. Jak ja mam go zabić z powietrza? To jest pytanie. No, spróbujmy wejść na ten chorerne drzewo, może się uda. Dobra, bang, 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 bang. Bang, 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 bang. Dobra, pobiegnijmy tędy, zobaczmy, czy da się w ogóle skądś to wykonać, to zabójstwo. Aha, stąd! Okej, dobra, już kapuję, wiem od początku. No to restart. <laughs> Trzeba było znaleźć miejsce, z którym można to wykonać, dobra. K P W. Tam jest to drzewko, więc trzeba iść tędy. Nie tamtędy, tylko tędy. To jest miejsce, po którym mamy się poruszać. Te krzaczki są specjalnie zrobione dla nas. Żeby po nim przejść pięknie, ładnie, przepięknie, nikt nas nie zauważy. Tam jest to drzewo, z którego wykonamy zabójstwo. Ty idź sobie stąd, człowieczku. <laughs> E, takie skambagowe. A on co stoi tutaj na widoku, stoi. Nie, nie widzi nas. On nie, nie, w ogóle. Nie, nie, on nas nie widzi. Dobra. Kurde. Nie ma mnie tu. Nie ma mnie tu. Nie ma mnie tu. Nie widzisz mnie. To już jest e, miejsce, w którym kończy się Miejsce, w którym możemy iść. Kurde, zobaczy nas. Kurde, zobaczył nas, no masakra. Nikt, tego, nikt go nie usłyszał, nikt go nie usłyszał. Dobra, świetnie. Udało się. Jednak coś idzie dobrze. Idzie po mojej myśli, chociaż tam jest ten gościu. Jak ja mam go ukatrupić? Tak, żeby nikt nie zauważył. Kurwa, tam jest ten koleś. Tak, żeby nikt nie zauważył. Słuchajcie, to trzeba pomyśleć dokładnie, trzeba pomyśleć, wszystko przemyśleć, bo spierdoli, spierdolę coś, kurwa! Nie widzisz mnie. No, nic, nikt mnie nie widzi. Nie widzą mnie. Proszę, nie widzą mnie. Nie widzą mnie. Ogarnijcie się. Oni tu idą. Idzie tu jakiś koleś. Nie. Kurde, bullshit. Nie ma nikogo. Idź sobie stąd. Całe takie staranie pójdzie na nic. Idź sobie stąd. Idź sobie stąd. Idziesz se stąd? Dobra, idzie se stąd. Dobra, świetnie, udało się. Kurwa, jakie staranie, jakie skradanie, normalnie masakra. To są jakieś pułapki, nie? To są całe przymocowanie tego. Mhm. Okej. Mniej więcej już wiem, jak to zrobić. Tam jest on. Łohoho, co to kurde ma być? Ściągnę. Ło, czemu go nie zabiło? No czemu go nie zabiło? Fuck! Takie staranie na nic poszło, dupa, kurde. Jaki scumbag. What the fuck? What the fuck? What the fuck is going on? Takie staranie na nic poszło, bo dupa, bo nie mógł go zabić z powietrza, no. Wkurza mnie takie zabójstwo. Chociaż, kurde, no. Aaa, nowo! Tak, będzie to odcinek najbardziej scumbagowy, jaki może być. O, może to wytnę, nie wiem. Nie, to będzie najbardziej scumbagowy odcinek, jaki może być. Najbardziej scumbagowy. Tak, to będzie taki scumbagowy odcinek, że większego nie było. Idziemy teraz szybko, wiem mniej więcej jak to przejść. Chyba wiem, co się zrobiłem podczas zabójstwa z powietrza. Przynajmniej mam takie przeczucie, że wiem, co się zrobiłem. Bo ty koleś se idź tam. Podejdź tutaj, albo nie wiem. Mm, skręć tutaj, tam, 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 idź już. Mnie tutaj nie ma. Dobra, idziesz sobie? No to let's go. Let's go, let's go, let's go.
Cicho. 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 Cicho, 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 cicho. Cicho, cicho. Cicho, cicho. On tu idzie? Nie wiem. Chyba nie. Aczkolwiek ten koleś tu idzie. O fuck. O fuck. Coś mi tu nie wyszło chyba. Ty jeszcze. Nie, innych nie wołaj, nie wołajcie innych, nie wołajcie innych, proszę, nie wołajcie. Dobra. Tych dwóch nie żyje. Czyli mamy wolną rękę. I to jest ostatnia próba. Jeżeli się nie uda, po prostu ja się normalnie, nie wiem, ukatrupię, zabiję, powiem, że jestem ramą, <laughs> chociaż jestem ramą, ale no nie, no takie zabójstwa. Trzeba jakoś to wszystko ukartować. Jest! Udało się! Jest! Chyba siódmy raz, ale jednak się udało, jednak się udało, jednak się udało, jest! Kocham, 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 jestem genialny.
Why? Why did you do this?
To protect Adams and Hancock and those they serve, you meant to kill them.
Kill them? Are you mad? I wanted only to parley. There was so much to discuss, to explain. You've put an end to that now.
If you speak true, then I will carry your last words to them.
They must lay down their arms. They must stop this war.
Why them and not the Redcoats?
Do you not think we asked the same question of the British? These things take time. And it would have succeeded had you let me play my part.
Part of the puppeteer.
Well, better we hold the strings than another.
No, the strings should be severed. All should be free.
And we should live forever on castles in the sky. You wield your blade like a man, but your mouth like a child. And more will die now because of that.
Sénha ioiánere' ne othé:nen aontaséhtahkwe', tsi ní:ioht ne iah othé:nen thaontaséhtahkwe'.
Mm, like a boss. Chyba za siódmym razem, ale się udało! Dobra, cisza.
How dare you sneak up on me like that? Why don't you just go out there and just help this chap retreat? Don't ever do that again, you hear me? God damn it!
General Putnam.
You live.
The same cannot be said for Pitcairn.
Well done, I suppose. But it matters little now. I'm ordering a full retreat. We have lost too many in exchange for too little. If the Tories want this hill so badly, let them have it. Boston is the true prize.
We have a bigger problem.
What do you mean? This can't be right. It says they plan to murder Washington.
Scumbag! Planują zamordować Waszyngtona. To będzie zajebiste. <laughs> I love it. Czyli znowu robimy za kolesia pomóc, zdechronizować, zabić, ocalić i być probohaterem. <sighs> Jakie nudne. Aczkolwiek chyba mi się tutaj coś zreagowało. A nie, dobrze, wszystko jest.
My enemy is tenacious. When money failed them, they took to force. But I have slain Johnson and Pitcairn both, ending their plots. George Washington now rallies the colonists, and their march towards freedom begins in earnest.
Warto szybciej popierdala.
Little wonder, then, that the Templars now want him dead. They seek to reshape this land into something cold and ordered, something soulless. And he is an obstacle. I must save him, that his cause can flourish and my people remain safe. But the more I prod, the greater the chance I am discovered. The Templars believe their men lost to the revolution. In their eyes, the assassins are gone and scattered, no longer a threat. But I fear they will soon discover the truth, and me along with it. I must tread carefully.
Sekwencja ósma. Domostwo Davenporta.
How fares the hunt, Connor?
Jeszcze tylko pięć sekwencji i koniec!
There is progress, but I worry it is not enough.
You must strike where you need it most. What if you pursued Charles Lee and your father? What then of Paul Revere and the soldiers at Lexington?
Soldiers? There were no soldiers in those towns, only men and women who were forced to defend themselves.
Is this not why you fight? To protect your people? Your struggle is the colonist struggle. In helping one, you help the other.
Encouraging words from one who thought mine a fool's errand.
<laughs> Make no mistake, I still do. But I can't help but feel some pride in your success.
And why should I give you any credit?
Then don't. But uh, first, return the robe and the blade and the, and the darts and all of the years of training and knowledge I have bestowed upon you. Return these, and then your words may have some merit.
Or you could just admit that you are wrong.
Oh, child, please, you've killed two men, one more salesman than soldier. You're gonna have to try a lot harder than that to impress me.
Is that so, old man? Or perhaps we should step outside. I will gladly demonstrate how easily I could trounce.
Connor, this is Benjamin Tallmadge. His father was one of us, no need for secrecy. I think he has something he wants to say.
Achilles tells me you've uncovered a plot to murder the Commander-in-Chief.
Yes, but I have only false starts and dead ends to show for it.
Not anymore, my friend. Thomas Hickey's your man, and I aim to help you catch him.
How?
I'll explain on the way. You and I are going to New York.
Hmm, okej, czyli... Podróż do Nowego Jorku. Świetnie, aczkolwiek wydaje mi się, że przedtem między odcinkami zrobię to, co mówiłem w poprzednim odcinku, czyli wykonam wszystkie prawie, które mogę, misje poboczne, tak więc e, tutaj kończymy ten odcinek. Jeżeli wam się podobało, no to subskrybujcie, oceniajcie, no i polecajcie. Ja się z wami żegnam. W następnym odcinku mam nadzieję, że będę trochę bardziej przypakowany ze względu na to, że wszystkie questy porobię. Tak więc do następnego odcinka, no i do podróży do Nowego Jorku. Bye bye! Chłe, chłe, chłe. Eee, ha, bye bye. <laughs>